Witajcie, cześć, jak tam wolny dzień? Ja oczywiście pracuję, robię dla Was karty dnia, które bardzo lubię robić, a na dzisiaj wybierzemy kartę dnia na dzień piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Karty już tasujemy, właśnie je przekładam, potasujemy jeszcze raz i zobaczymy, co ciekawego nam wyjdzie. Tak więc zapraszam. Karta dnia na dzień piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego to osiem kielichów. Karta osiem kielichów pokazuje mężczyznę, który idzie po kielichach jak po schodach, ale za sobą zostawia też inne kielichy. Karta symbolizuje porzucenie wyznaczonej przez siebie dawniej ścieżki na rzecz czegoś nowego, widząc na horyzoncie lepszą drogę, wobec której chciałby kroczyć, aby poznać coś lepszego i nowego. Karta mówi nam o tym, że na horyzoncie swoich oczu zobaczyliśmy lepszą drogę, którą chcielibyśmy po prostu kroczyć, z uwagi na to, że chcemy porzucić pewne schematy lub pewne miejsca, które już nam nie służą. Człowiek zauważył coś lepszego, co może być dla niego bardziej rozwijające, może dla niego przynieść o wiele więcej korzyści, może też mu przynieść lepsze wartości, a nawet jakąś nową wiedzę. Tak więc w dniu dzisiejszym obserwujcie i spróbujcie zauważyć, czy nie pojawia się na horyzoncie droga, która może spowodować lepsze pozytywne zmiany dla Was. Jeśli intuicja Wam powie, że jesteście w miejscu, które Wam nie służy, jeżeli jesteście w miejscu, które hamuje Wasz rozwój, bądź obok Was są osoby, które Was ciągną w dół, zamiast Was uskrzydlać, aby Was wznosić ku górze, zastanówcie się, czy pewnych rzeczy nie porzucić z uwagi na to, że naprawdę może na Was czekać coś lepszego. Tak więc rada od tej karty: nie bój się szukać swojej ścieżki, jeżeli rzeczywiście masz możliwość stworzyć i kroczyć czymś lepszym, co będzie Ci bardziej służyć. Wszystkiego dobrego i trzymajcie się. Na razie.